Cześć, dzisiaj na przykładzie klasy W dwieście trzydzieści osiem chciałbym Wam zaprezentować, jak aktualizuje się mapę. W tym przypadku mamy N T G pięć pięć. Pierwsza rzecz, z menadżera map musimy pobrać mapę, zapisać ją na karcie S D. Następnie przechodzimy do auta, umieszczamy w porcie U S B. Kolejny krok, zatwierdzenie aktualizacji mapy i wpisanie numeru PIN, który musimy wykupić. Po wpisaniu, zatwierdzeniu aktualizacja map rusza. I tak jak widać, jest tutaj, e, cała Europa, Polska, to chyba co nas najbardziej interesuje. Samo wgrywanie mapy trwa w tym przypadku około godziny. Po tym czasie wystarczy ponownie uruchomić jednostkę i mapa jest gotowa. Jeśli ktoś byłby zainteresowany aktualizacją map, zapraszam do kontaktu.